Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twój kot doskonale wie, że do niego mówisz? Tylko udaje, że nie słyszy. Mówisz, chodź tu, kiciu, a on nic, zero reakcji. Ale wystarczy szelest paczki z chrupkami i teleportacja z drugiego końca mieszkania. Witaj w Laboratorium Ciekawostek, gdzie dziś odkryjemy fascynujący świat kociej manipulacji. Dowiesz się, dlaczego koty ignorują ludzi z pełną premedytacją, jak potrafią czytać emocje i sterować naszym zachowaniem oraz czy naprawdę rozumieją słowa, które do nich mówimy. A jeśli kochasz te futrzaste intryganty, zasubskrybuj kanał, bo właśnie rusza nasz nowy cykl Cotygodniowa dawka kota, pełna nauki, humoru i mruczenia. Wbrew pozorom koty nie są obojętne. Badania japońskich naukowców z 2022 roku Uniwersytet w Tokio wykazały, że koty rozpoznają głos swojego opiekuna. Kiedy ktoś inny je woła, prawie żadnej reakcji. Ale gdy to właściciel mówi: chodź, mruczku, ich uszy lekko drgają, ogon się porusza. To znak, że doskonale wiedzą, kto mówi. Tyle, że nie zawsze mają ochotę odpowiedzieć. Koty są indywidualistami. W przeciwieństwie do psów, które przez tysiące lat były hodowane, by współpracować z człowiekiem, koty wybrały strategię niezależności. Nie widzą w słuchaniu rozkazów żadnego sensu. Kiedy wołasz mruczek, chodź, <laughs> kot doskonale rozumie, że mówisz właśnie do niego. Ale jeśli nic z tego nie wynika, w jego głowie pojawia się coś w rodzaju po co mam iść? Czy będzie jedzenie? Głaskanie? Czy tylko znowu zdjęcie na Instagram? I jeśli odpowiedź brzmi nie wiem, kot po prostu zostaje tam, gdzie jest. Innymi słowy, kot rozumie, tylko nie zawsze współpracuje. To nie brak inteligencji, to czysta kalkulacja. W świecie kota każda reakcja musi mieć cel. To nie lenistwo, <laughs> to efektywność energetyczna w czystej postaci. Tak, twój kot to mały psycholog z futrem. Naukowcy z University of Sussex odkryli, że koty opracowały specjalny rodzaj miauczenia z wplecionym tonem przypominającym płacz dziecka. To tak zwany solicitation purr, mruczenie z ukrytą prośbą. Koty używają go, by wymusić uwagę lub jedzenie. I co ciekawe, działa to nie tylko na właścicieli, ale nawet na obcych ludzi.
Koty uczą się też naszych codziennych schematów. Wiedzą, o której wstajesz, kiedy sięgasz po kubek kawy, a kiedy kierujesz wzrok w stronę kuchni. Już wiedzą, że to może być ich moment. Koty reagują na głos swojego opiekuna zupełnie inaczej niż na głos obcej osoby. Podnoszą uszy, zmieniają wyraz pyszczka, a nawet, uwaga, ruszają ogonem w określony sposób. Nie tylko nas słyszą, one nas czytają. Niektórzy naukowcy twierdzą wręcz, że koty hodują ludzi tak, jak my hodowaliśmy kiedyś koty. <laughs> Karmią nas swoim urokiem, mruczeniem, spojrzeniem, a my w zamian robimy dokładnie to, czego chcą. <laughs> Więc jeśli twój kot właśnie leży na kanapie i udaje, że cię nie słyszy, nie bierz tego do siebie. On po prostu prowadzi subtelną grę, w której to ty masz robić za służbę, a on za szefa projektu Dom pełen ciepła i karmy. W kolejnych odcinkach cotygodniowej dawki kota opowiemy między innymi o tym, dlaczego koty zawsze spadają na cztery łapy i czy naprawdę potrafią leczyć mruczeniem. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, co kryje kocia psychika, zostaw subskrypcję, daj łapkę w górę i kliknij dzwoneczek, bo to dopiero początek naszej wspólnej podróży po świecie kocich tajemnic i naukowych ciekawostek. <laughs> Twój kot pewnie i tak już wie, że to zrobisz. Przecież to on tu rządzi. <laughs>